W pierwszą niedzielę Wielkiego Postu usłyszeliśmy zaproszenie, aby z Jezusem wyjść na pustynię. Pewnie myśleliśmy, gdzie pójść, gdzie szukać tej pustyni w takim życiu pełnym pośpiechu, zajęć, zadań, gdzie jest pełno ludzi. O dziwo, sytuacja, która jest na świecie, wyprowadziła nas wszystkich na pustynię. Na taką pustynię może, na którą nie chcieliśmy iść. Takie doświadczenie towarzyszyło świętemu Stanisławowi Papczyńskiemu. Wstąpił świadomie do zakonu apostolskiego, ojców pijarów, chciał głosić Ewangelię, chciał być jej świadkiem, chciał wychowywać młodzież, chciał być w centrum świata, aby tam zanieść słowo Pana, słowo o zbawieniu. Kiedy wychodził z zakonu pijarów i pragnął założyć Instytut Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny, Towarzystwo Marianów, myślał o zgromadzeniu apostolskim. Ale ta idea się nie zrealizowała. Kiedy w końcu doszło do założenia wspólnoty, okazało się, że święty Stanisław stał się eremitą, pustelnikiem. Nie dlatego, że tego chciał, ale dlatego, że taką decyzję podjął Kościół w odniesieniu do pierwszej wspólnoty, do której święty Stanisław należał. Stał więc się pustelnikiem. Pustelnikiem żyjącym we wspólnocie. Właściwie był nim do końca życia i z tą ideą musiał się oswoić, zaprzyjaźnić. Pustynię uczynić miejscem życia, rozwoju duchowego. Wybrać pustynię jako dar Boga. Zresztą pierwszy klasztor księży Marianów w Puszczy Mariańskiej nazywany był pustelnią. No właśnie, znaleźliśmy się na pustyni. Ta pustynia to nasze domy, opustoszałe miasta. Spotykamy mniej ludzi. Jesteśmy z tymi, którzy są nam najbliżsi. Kontakty się ograniczyły. Święty Stanisław w medytacji nad wyprowadzeniem Jezusa na pustynię przez Ducha Świętego zauważa, że wcześniej nie był tak kuszony przez demona, dopóki był pośród ludzi. Kusiciel przyszedł wtedy, kiedy Jezus poszedł na pustynię. I to pierwsza sytuacja, która może dotknąć nas. Nagle zauważamy sprawy, rzeczy, osoby, tematy, których nie widzieliśmy. Można powiedzieć, zły duch także ma powody, aby ich użyć, by nas kusić. Drugi powód, dla którego kusiciel przystępuje do Jezusa, to jest doświadczenie braku. Przychodzi i z tego braku, którego Jezus doświadcza, chce uczynić przedmiot pokusy. Brakuje ci tego, musisz to zdobyć. Czego nam dzisiaj brakuje? Pewnie kontaktów z ludźmi, życia towarzyskiego, spotkań, możliwości jechania gdzie chcemy, patrzenia na to, co chcemy, spotkania tego, kogo chcemy, robienia tego, na co mamy ochotę. Społeczeństwa, które nie przyjęły zasad związanych z zaistnieniem koronawirusa, którzy ulegają zarażeniom, co prowadzi do ciężkich stanów chorobowych, a nawet do śmierci. Ci, którzy nie zaakceptowali zasad pustyni, można powiedzieć narzuconej nam z góry, ci cierpią. Pierwsza rzecz to, jak święty Stanisław zaakceptować pustynię. Przyjąć ją jako dar Boga, jako szansę. Szansę na co? Na to, żeby inaczej popatrzeć na rzeczywistość. Żeby odkryć w tym zatrzymaniu, spowolnieniu życia szansę na zobaczenie innych ludzi, ale przede wszystkim usłyszenie Boga. Mówi szatan, ale możemy też usłyszeć, jak mówi Duch Święty. Możemy zobaczyć trud, zmaganie, cierpienie, zło, napaść, ale także możemy zobaczyć opiekę, opatrzność Bożą, bliskość Boga. Co święty Stanisław radzi w takiej sytuacji? Po pierwsze, aby mieć szczególne wyczulenie na nasze najsłabsze punkty, bo tam przychodzi pokusa. Także te miejsca słabe, chore w naszych rodzinach, w naszych relacjach, w naszym życiu osobistym, w naszym sercu będą atakowane najsilniej. Z drugiej strony święty Stanisław mówi o mieczu Słowa Bożego i pokazuje Jezusa, który tym mieczem pokonuje demona. Na rację, którą ma zły duch, znajduje rację w Słowie Bożym. A żeby takie racje mieć, trzeba najpierw po ten miecz sięgnąć. Może go wyostrzyć, może zobaczyć, do czego służy, może dłużej z nim się oswoić i podjąć walkę. Potrzebujemy Słowa Bożego jako światła. Potrzebujemy Słowa Bożego jako naszej siły w pokusie, ale potrzebujemy go także jako słowa dla nas, abyśmy wiedzieli, co czynić. I druga ważna rzecz, być może dla nas mniej korzystna. Święty Stanisław zauważa, że po lżejszej pokusie przychodzi ta trudniejsza. Z jednej strony jest to pedagogika Boża. Wypróbowanego pozwala kusić bardziej. Tego, który wygrał pokusę, Stawia wobec wyzwania większego. Tak też postępuje zły duch, który sięga po coraz silniejsze argumenty. Być może, że jesteśmy w tej chwili narażeni na różne trudy, niedogodności. Może przeżywamy jakiś moment depresji, załamania, zawiedzenia. Może chcielibyśmy z tej pustyni uciec. Jeżeli wygramy, niestety może czekać nas próba większa. Nie chciałbym być złym prorokiem, że może być gorzej. Ale także na taką sytuację musimy być przygotowani. Prawda jest jednak taka, że Bóg jest większy niż wszystko, niż największe nawet zło.